Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj Was chciałem zaprosić do wspólnego obejrzenia mojego pierwszego zamówienia z katalogu styczniowego Avon. Proszę bardzo, to jest ta okładka. No i oczywiście też wybrałem produkty z Focusa. Głównie są to nagrody, które, że tak powiem, mnie się należą z programu Avon Nagradza. Mam też i tam produkty z pakietu liderskiego otrzymałem. No i cóż, no i różnego rodzaju próbki, nowości na kolejne katalogi. No i cóż, przystępuję do pokazania tych produktów. To, co zamówiłem dla siebie. Właściwie to tak z zamówienia to są dwie rzeczy właściwie. Pierwsze to mam cztery opakowania produktów Liv i są to takie pastylki relaksujące, ułatwiające sen. I powiem Wam, że to już jest, proszę bardzo, tak wygląda blister. To już jest powrót tego produktu, ponieważ pojawił się jakiś czas temu, potem zniknął, ja bardzo żałowałem. I powiem Wam tak, że na początku może miałem trochę mieszane uczucia, odczucia w ogóle co do tego produktu, ponieważ stwierdziłem, no, że za bardzo nie pomaga, nie działa i tak dalej. Okazało się, że trzeba umieć przyjmować ten produkt. Otóż ja wcześniej jeszcze, jak nie wiedziałem jak, jak się stosuje, pobrałem sobie taką tabletkę właściwie przed snem i myślałem, że to tak będzie działać. No nie. Jest taka zasada, że powinno się przyjmować przynajmniej na godzinę przed, no nie, przepraszam, dwie do trzech godzin przed snem, nie godzinę. I wtedy, jeżeli stosowałem tak, jak się zaleca, to tak mniej więcej około dziewiętnastej, dwudziestej, to powiem Wam, że tak już w okolicach dwudziesta druga, przed dwudziestą trzecią, to ja już czułem się taki znużony, miałem naprawdę dużą chęć do tego, żeby się w końcu położyć do łóżka i spać, i to mi się bardzo podobało, jak się oczywiście pilnuje, bo zdarza się, że tak, że, że się nie pilnuje. No i potem niestety północ jest, szczególnie to jest w weekendy i czuję, że to nie jest dobre. Lepiej wiadomo mieć usystematyzowany tryb życia, po prostu regularne pory snu. No i to te tabletki pomagają, więc cóż tutaj jest? Tutaj jest tak, są witaminy, minerały, dokładnie to jest witamina B sześć, która działa korzystnie na system nerwowy i nie tylko na system nerwowy, I jest jeszcze y, oczywiście magnez. Magnez też y, wspomaga y, działanie na system nerwowy. Y, To są dwa elementy. I oprócz tego są wyciągi z ziół. I tu są cztery wyciągi z ziół. Pierwszy to jest wyciąg z, z melisy. Wiadomo, że melisa ma działanie takie uspokajające. Jest wyciąg z kozłka lekarskiego, który również ma takie działanie uspokajające i pomagające w, w zasypianiu. Kluczowy trzeci składnik to jest pasif, wyciąg z pasiflory, męczennicy czy no, owoc marakuja na przykład, jak ktoś kojarzy. I tutaj ta marakuja ma dosyć specyficzne działanie, ponieważ ona działa uspokajająco, relaksująco. Przy długotrwałym na przykład stosowaniu osoby, które na przykład są nadpobudliwe, czy na przykład mają A D H D, mogą na przykład poczuć spo-, taki spokój. I doczytałem, jak się interesowałem tym preparatem, że właśnie po ośmiu miesiącach stosowania to osoby właśnie z takimi problemami z nadpobudliwością no, widzą pierwsze efekty działania takiego preparatu. No i czwartym takim składnikiem jest mięta pieprzowa. Ogólnie mięta pieprzowa, wiecie, ma takie działanie trochę wyciszające, uśmierzające troszkę bóle, więc jakby takie kompleksowe działanie. Preparat jest bardzo fajny, bezpieczny, zioła i składniki pokarmowe, czyli magnez i witamina B sześć, więc nikomu nie zaszkodzi. Jedna tabletka na wieczór, tak dwie trzy godziny przed snem, no wyciszy, pomoże po prostu w spokojnym śnie i jak mówię, tak jak rzeczywiście stosuję, tak jak trzeba, jak się powinno, to te efekty takie prawidłowe widzę, widzę. Słuchajcie, jeszcze tak, dla mnie kupiłem sobie wodę, której jeszcze nie miałem, Victory Gold, także zamierzam sobie tę wodę otworzyć i sprawdzić przy Was. Ja jej wcześniej nie otwierałem. W ogóle to powiem tak, że ja ten film już nagrywałem wcześniej, ale mi się za bardzo nie spodobał. A na tym filmie otwierałem trzy nowości. Także ja Wam za chwilkę prezentuję, ale to już nie będzie tego efektu takiego, wiecie, no niespodzianki, gdzie y, mówię o swoich pierwszych wrażeniach z tych, z tych, no, próbowania tych, tych wód y, toaletowych i perfumowanych, no bo no nie, no już mniej więcej znam, więc, ale powiem ogólnie, jakie jest wrażenie. Natomiast Victor, Victory Gold pierwszy raz y, oczywiście y, próbuję i już mówię, co tu jest. Kompletnie nie przygotowałem się, nie wiem, jakie tam są te nuty.
No taka woda, mm, myślę, że tam są nuty takie aromatyczne, lekko drzewne. Zapach taki, y, ciężko powiedzieć w ogóle co jest, ale taki no typowo męski, ogólnie przyjemny, troszkę jest takich nut cieplejszych. Butelka ładnie wygląda, ona jest taka, o, jakby tutaj troszkę wklęsła. Nie wiem, czy to dokładnie, o, teraz dokładnie widać, widzicie, jest taka bardzo ciekawa, naprawdę podoba mi się, także myślę, że zakup jest udany. No i oczywiście tak, z materiałów dostałem próbki Attraction Game nowej wody, która wejdzie do katalogu trzeciego. Proszę bardzo, to jest damska, wcześniej była męska i to jest tych pakiet próbek, bardzo, bardzo dużo różnych próbek. Yy, oczywiście mam też i yy, materiały drukowane. Yy, mam tutaj katalog już na luty, proszę bardzo, i tutaj mamy na okładce te dwie wersje yy, Attraction Game. Mamy również i Focus, bardzo ładna okładka, tak współgra w ogóle z, wiadomo, że to jest jakby hmm, Focus do katalogu numer dwa. No i też dostałem taką ulotkę z, z akcesoriami Avon, proszę bardzo. I mam jeszcze ulotkę Avon Nagradza, Twój pewny start, czyli program dla osób, które no, zapisują się do Avon, przystępują w kwartale pierwszym, czyli między styczniem a marcem. I tak wygląda właśnie ten program. Bardzo fajnie, bo już jest w skrócie podany taki informator o Avon Nagradza, o tych wszystkich zasadach, nagrodach, programach, także to mi się bardzo podoba. No i cóż, no i jeszcze przejdę do tych właśnie nowości i otworzę. Tak, najpierw mamy wodę perfumowaną Attraction Game. Proszę bardzo, tak wygląda. No tak jak typowa Attraction, tutaj widzę, że ta zatyczka jest taka charakterystyczna, natomiast tutaj jakby to naklejka na szkło jest taka typowa dla tej wody. No i co, spróbuję damską. Może z tej strony.
No, ładny zapach. I tam jest tak, różowy pieprz, z tego co pamiętam, to co, to co ma być, tutaj mam ściągę, tak, gorzka czekolada, więc tę czekoladę czułem, że jest taki słodki, taki może, ja wiem, słodki, ale też taki faktycznie zapach czekolady. Przyjemny, bardzo ładny, taki ciepły, słodki zapach. No i jest aksamitne drewno, czyli jest też, są te takie nuty takie wyraziste. Bardzo fajny zapach, podoba mi się. No i ale już może nie będę chować, bo chciałem pokazać, jak wygląda męska woda. I tu jakby jest no, różnica w, hmm, w pojemności, bo widzicie, damska i męska to już są dwie różne wody. Damska to jest pięćdziesiąt, męska siedemdziesiąt pięć. No tyle, że damska to jest woda perfumowana, natomiast męska jest, wo-, jest wodą toaletową, prawda? No i spróbuję tę wodę y, toaletową, męską. Attraction Game dla niego. I tam też jest taka nuta, tylko że tam jest czarny pieprz, jest oczywiście też gorzka czekolada i tam są te nuty drzewiane, dokładnie tak, akordy drzewne, tak. W damskim jest niby aksamitne drewno, natomiast w tych męskich jest troszkę tych, troszkę tych innych nut, takich drzewnych, bym powiedział. Ogólnie udana kreacja obie, także do katalogu, wiecie, lutowego, walentynkowego jest to naprawdę propozycja udana. Ja tutaj już sobie odstawię i zrobię porządek. Natomiast powiem Wam, że zupełnie jest jeszcze jedna nowość. Jest to Far Away Aurora. No i to, cóż to jest takiego tutaj ciekawego. I jest to no, nowość, nowa w ogóle woda perfumowana serii Far Away. Proszę bardzo, tak wygląda opakowanie. Bardzo charakterystyczne dla właśnie Far Away. Podoba mi się z tym takim dzędzelkiem. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać dokładnie. I powiem Wam, że ta woda na mnie zrobiła ogromne wrażenie. Dokładnie, kiedy właśnie nagrywałem ten film, który no, usunąłem, bo mi się nie podobał, to będzie no, dla mnie rewelacja. Powinien być bardzo dobrze zapachem przyjmowanym w ogóle. Będzie długotrwały, także to od razu wiadomo, że to będzie długotrwały zapach i tak wygląda. Proszę bardzo, informacja o tym produkcie. trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć to jest cena w tej chwili w, w, właśnie w tym Fokusie styczniowym, a jest to nowość z katalogu trzeciego, nie drugiego. Także to jest jakby no bardzo fajna możliwość w ogóle kupienia nowości dużo wcześniej. No i powiem Wam, że ona tak ma, główną nutą jest wanilia bourbon, lilia wodna i róża. Także ja wyczuwałem tutaj nuty kwiatowe, takie piękne, mocne kwiatowe nuty. No i ta wanilia, która wypełnia ten, ten zapach, aromat taki, on jest okrągły, taki pełny, taki naprawdę bardzo przyjemny. Także uważam, że to będzie bardzo dobra, no, woda, produkt, który będzie się cieszył dużym uznaniem i, i no, taki powiem popularnie, no hicior, tak? I jeszcze tak, z, w pakiecie liderskim właśnie dostałem tą, tę wodę Aurora. Był chyba Attraction Game dla niej. I dostałem tak, taki scrub nowy z chińską zieloną herbatą. I to jest taki skrabik, no więc ja jeszcze go nie używałem. Nie wiem, jak wygląda, może spróbuję, zobaczymy tutaj do kamery. O, takie w postaci takiego żelu białego. I tak on wygląda. Spróbuję rozsmarować na dłoni. No tak, drobinki ma. Przyjemny, świeży, taki herbaciany zapach. Coś jakbym jakieś owoce czuł, takie troszkę takie aromatyczne. Przyjemny, bardzo przyjemny, więc u mnie trafia do łazienki, będzie używany od razu. I powiem Wam, że tak, z, z magazynu Focus w tym katalogu wybrałem sobie jeszcze też i nowości, co mi się tak nie zawsze zdarza, ponieważ tutaj widzicie, yy, zamówiłem sobie żel pod prysznic, yy, taki Juice Burst, Burst yy, Shower Gel i to jest z klementynką i z, z takimi nutami imbiru. Jak widzicie, jest opakowanie niepełne, bo ja już ten produkt używam od paru dni i powiem Wam, że jestem zachwycony. Piękny zapach, świeży, aromatyczny, owocowy, mandarynkowy. Naprawdę pachnie świeżym takim sokiem z, wyciśniętym z, z mandarynki. I podobne nuty, też użyty, no niewiele, ale, ale jednak już, już używany Płyn do kąpieli, już w nowym opakowaniu. No i to są nowości, słuchajcie, z katalogu drugiego. Mm, ogólnie wracając do Focusa, to powiem Wam tak, bardzo to, co mi się podoba, to to, że jest prezentacja nagród, rzeczy, które nam się należą z programu Avon Nagradza, już od poziomu brązowego, czyli mamy typowy, znany nam do tej pory program Działasz i Masz. No i tu są proste warunki do spełnienia, na przykład w programie brązowym i, i, i chyba srebrnym też można wybrać sobie mm, nagrodę. I na przykład przy zamówieniu za sto pięćdziesiąt złotych i po spełnieniu tam odpowiednich warunków, najlepiej to jednak zamawiać przez e-katalog, bo wtedy już nie musimy doda- kupować dodatkowego produktu. Mamy do wyboru dwa zestawy, tutaj właśnie Far Away e, Glamour, e, wodę perfumowaną, miniaturkę trzydziestką, trzydziestkę i dezodorant antyperspiracyjny w kulce lub ten zestaw z Planet Spa. sto pięćdziesiąt złotych, no i najlepiej zamówienie przez e-katalog, więc to jest super opcja i mamy za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć ten zestaw. Przy drugim poziomie, przy zamówieniu na trzysta pięćdziesiąt złotych w tym katalogu, to też obowiązuje z brąz i srebro. Tutaj mamy albo taki właśnie zestaw If Embrace, albo z Planet Spa taki zestaw rozświetlający, taka złota seria. No i oczywiście tu mamy informację, co nam się należy po prostu na każdym poziomie, a zupełnie jakby przeskok, jakby do o wiele lepsze są propozycje i w ogóle nagrody od poziomu złotego. I słuchajcie, co tutaj mamy. No oczywiście rabat już dwadzieścia siedem procent, nie dwadzieścia procent. I mamy, słuchajcie, dwie próbki, dodatkowo pięć próbek za trzy sześćdziesiąt. Nowość z kolejnego katalogu za dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli Game, czyli Attraction Game. Proszę bardzo, damską wodę, wystarczy wpisać kod. Proszę zwrócić uwagę, słuchajcie, też na ten program punktowy, ponieważ no oprócz tego Avon Nagradza zwykłego mamy jeszcze oczywiście programy punktowe, gdzie po prostu zdobywamy punkty, dodatkowe nagrody, po prostu nagradzana jest aktywność, za, za różne rzeczy tu są punkty. No i słuchajcie, poziom platynowy, bardzo atrakcyjny. To już mamy, słuchajcie, dwie darmowe próbki, tak jak w poprzednim przypadku. Pakiet próbek za trzy sześćdziesiąt to już jest nie pięć próbek, a dziesięć próbek. Nowość z kampanii też wiadomo za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Słuchajcie, i mamy darmową dostawę od siedemdziesięciu pięciu złotych, także słuchajcie, można zamawiać szybko, wiele, wiele paczek za siedemdziesiąt pięć złotych, także naprawdę super. No i słuchajcie, poziom diamentowy to już jest zupełnie też inna klasa, bo przy poziomie diamentowym dodatkowo zamiast na przykład tutaj tej Attraction Game za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jest, słuchajcie, cztery, są cztery dokładnie produkty, tak, nowości. Ja o czymś tutaj zapomniałem, tak jak widzę, ale zaraz uzupełnię informację, uzupełnię informację. Natomiast V I P, V I P-owi mają, słuchajcie, yy, yy, to Far Away Aurora. I ja tu muszę sprostować, bo chyba powiedziałem, że w pakiecie liderskim była Attraction Aurora. Nie, nie było. Nie, to zupełnie ten, tą wodę kupiłem normalnie z Focusa, także od razu już sobie przypomniałem. No i cóż, w katalogu y, styczniowym warto w ogóle też zainteresować się produktami Anew. Protinol jest teraz mocno wspierany, także y, te ampułki z protinolem są niesamowite, bardzo fajna kuracja siedmiodniowa, y, skóra jest mocno nawilżona, odżywiona. Taką kurację można sobie powtarzać raz w miesiącu czy raz na sześć tygodni, także nie stosuje się jej codziennie, tylko po prostu w takich cyklach siedem dni, potem przerwa, miesiąc, półtora na przykład, czy dwa i, i wraca się z powrotem. No i też polecam produkty z Anew, z Protinolem. Ja już zacząłem stosować kremy Ultimate właśnie z tej serii już z Protinolem i widzę różnicę, że no, one są lepsze niż te warianty poprzednie, tak? Więc naprawdę bardzo fajne produkty. Także ja też sobie coś tam jeszcze w styczniu nabędę tutaj z tej oferty yy, kremów. No i oczywiście zapachy. Słuchajcie, no z zapachów to też są nowe zupełnie z takiej serii Local Nature. Ja ich nie znam tej serii, nie próbowałem, nie miałem możliwości zapoznać się. Muszę sobie za w ogóle zamówić próbki. Natomiast tu zwrócę uwagę, że jest naprawdę w bardzo dobrej cenie i tutaj proponuję całą nową serię Far Away. I mamy tak, Far Away Beyond, mamy tutaj Far Away, prawda, Glamour po kolei, Infinity, potem jest Rebel and Diva, Rebel i ojej, i tu chyba zapomniałem, jak się nazywa ta jedna y, Far Away. Słuchajcie, zaglądnę do katalogu, bo aż, aż jestem zły, że w ogóle mm, nie kojarzę tej, tej wody. Zapomniałem po prostu nazwę i sobie tutaj ściągę Przygotuję. I to powinno być na stronie osiemdziesiątej pewnie trzeciej, tak. A tak, no przecież Royal, oczywiście, słuchajcie, aż, aż musiałem zaglądnąć. No i Far Away Royal to jest ta dokładnie w środku, tutaj na dole. I wystarczy, żeby mieć trzydzieści pięć procent rabatu, no to trzy sztuki, przy sześciu sztukach, słuchajcie, czterdzieści procent rabatu. I akurat nawet wychodzi, bo jeżeli sobie weźmiemy sześć sztuk Far Away po sztuce z każdej, z każdej, w, oczywiście w promocji, no to mamy czterdzieści procent mniej. No i bardzo fajnie, tak? Dobre są te promocje. Ja jeszcze tylko wrócę do Focusa i pokażę Wam nowości e, dokładnie. W pakiecie liderskim to jest właśnie ten, ta nowość, czyli ten dokładnie scrub. E, tutaj polecałbym Wam właśnie z tej strony e, płyn do kąpieli i żel pod prysznic. I ciekawa jest jeszcze nowy płyn do kąpieli, malina i czarna porzeczka. Chociaż ja raczej tak już stwierdziłem, że jak już mam ten płyn em, cytrusowy, to już nie będę nabywał tego, wiadomo, jagodowego. Ale też jest ciekawy produkt, jest to mydełko oczyszczające, to jest to właśnie takie chyba ciemne z, z węglem dla czystej i matowej cery, czyli to jest pewnie dla cery takiej przetłuszczającej się. No i słuchajcie, jest nowy tusz do rzęs wydłużający, troszeczkę zwiększającą objętość i to jest nowość, słuchajcie, z katalogu trzeciego. I ten produkt był właśnie z, z pa-, w pakiecie liderskim. I powiem Wam, że no, opakowanie jest niesamowite. Patrzcie, no bardzo eleganckie, takie luksusowe, porządne. To widać, że to nie jest taki o sobie, e, taka sobie maskara, tylko naprawdę widać, że jest porządnie, e, porządnie wykonana. Jestem ciekawy, jak będzie wyglądała ta szczoteczka. Niby tutaj widać, że ona jest taka, widać, że ma takie chyba te drobne, e, e, włoski. No i będzie odcień na razie jeden czarny i w Focusie można go sobie nabyć za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także bardzo fajnie. No i tu jest jeszcze, słuchajcie, pudełko z pachnącymi skarbami za trzydzieści dwa złote. Cztery takie właśnie perfumetki z zapachu wybrane, bo jest Attraction, T T A Today, jest If Truth i Far Away. Także cztery takie kultowe, wybrane, lubiane zapachy w pudełeczku, to, to sobie można nabyć. I oczywiście mamy też i nowość, mm, Attraction Game dla niego i dla niej za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć można dodatkowo sobie kupić.
No i też oczywiście zestaw nowości. Jest Attraction Game, jest tutaj taki sztyft, czyli balsam ochronny do ust i serum do włosów, kompleksowa pielęgnacja. Do tego próbki i katalogi pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, nie chciałem w ogóle robić całego przeglądu katalogu, ponieważ stwierdziłem, że każdy sobie katalog gdzieś tam obejrzy, natomiast skupię się tylko na tych głównych, najważniejszych nowościach i produktach, które mnie interesują. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zachęcam do, do rozmowy pod filmem. No i też dzielcie się, co sobie w katalogu styczniowym wybraliście. Chętnie poczytam i podyskutuję. Na razie.